Naszych ciał i ochrony zdrowia, o tym, jak ona działa z powodu takiego, a nie innego zarządzania, bo teraz się wszystkim zarządza. Jeżeli w styczniu odkryję, że mam guzy gdziekolwiek, to doczekam się biopsji w czerwcu być może, w najlepszym razie, a być może dopiero we wrześniu. I często jest tak, że kobiety nie doczekują po prostu odpowiednich badań i odpowiednich zabiegów. Tak to właśnie wygląda z powodu cięć. Bardzo prosimy media, żeby, ponieważ jest to jednak demonstracja Manifa Porozumienia Kobiet 8 marca, manifa feministyczna, żeby jednak przekazywały relacje z tego, co dzieje się tutaj, a nie z tego, co robi grupka przemocowych oszołomów, bo wiemy, że to jest bardzo atrakcyjne dla mediów, jak są przepychanki, ale naprawdę nie po to przychodzą tutaj marznąć rok w rok kobiety i mężczyźni, żeby potem ludzie oglądali w telewizji tę grupkę wariatów. Prosimy media tutaj, jeżeli media będą przekazywać relację dotyczącą grupy wariatów, a nie dotyczącą głosu kobiet, to nie ruszymy stąd. Będziemy stać i poczekamy sobie grzecznie, aż panowie i panie zmienią zdanie o tym, co jest ważne.
Czyli że to będziemy <laughs> najbliższe 10 lat siedzieli.
Póki co, czekając sobie grzecznie, aż czwarta władza zrozumie, gdzie dzieje się coś naprawdę ważnego, puścimy Państwu nasz hymn Manify tegorocznej. Mamy nadzieję, że będzie słychać słowa. Jeśli nie, to będzie go można posłuchać pewnie od jutra już na YouTubie albo gdzieś na Facebooku. Zobaczymy. A na razie proszę, Ania, puścisz?
Panom wysługiwać się, nie bronić, wspierać klaty, wolności kobiet bronić się, Manify Marsz Warszawy. Nie otumanią słowa nas, z pałacu czy z antony, przeważnie znak kobiecych mas, sztandar manifowy.
Nam mówią Polska święta rzecz, więc polskim panom służyć. Kobiecy brzuch jak wspólna rzecz, do cel partyjnych użyć. Ale okrzyknie baraban, kobiece krwi złapnione, manify nasz stoi u bram i wali wasze trony. Siostry nasze, naprzód marsz, za wspólny los siostrzany. Wyzwoli nas manify straż, kobiece ruszą stany. Wysoko wzniosę sztandar swój, nasze losy siostrzańskie. Ruszą bój, odważny bój, manify w całym państwie. Nie wrogiem naszym obcy lud, czy padły, czy zwycięzca, nam wrogiem ten, co dzierży trud, obcy czy swój ciemiężca. Dajemy pracę im i krew, oni nam śmierć i zdradę. Manifa im zanuci śpiew, zakłóci im biesiadę. Siostry nasze, naprzód marsz, za wspólny los siostrzany. Wyzwoli nas manify straż, kobiece ruszą stany. Wysoko wzniosę sztandar swój, nasze losy siostrzańskie. Ruszą bój, odważny bój, manify w całym państwie.
Słuchajcie, mam komunikat dla służby porządkowej. Jeżeli znowu pojawią się narodowcy, pojawią się przeciwnicy wolności, niepodległości kobiet, to niech grupa porządkowa po prostu daje znać policji. To należy do policji, żeby z naszej demonstracji usuwać wrogów kobiet.
Ożywiło.